Witam serdecznie, tu Sylwia Zawadzka. Drogie dzieci, na dzisiejsze spotkanie przygotowałam dla Was zajęcia plastyczne, na których to będziemy wykonywali takie oto owady z rolek papierowych. Co będzie nam potrzebne? Rolki, kolorowy papier, blok techniczny lub cieńszy papier, oczywiście klej w sztyfcie lub magik, lub może być też w płynie. Takie mam tutaj gotowe oczki, pisak i dziurkacz, no i oczywiście nożyczki. Od czego zaczynamy? Może najpierw zrobimy sobie taką oto pszczółkę. Wycinamy pasek żółtego papieru, taki oto pasek, i przyklejamy go wzdłuż na naszą rolkę. Możemy go przykleić takim zwykłym klejem w sztyfcie. Następnie będzie nam potrzebne kółko. Takie kółko o średnicy mniej więcej pięćdziesiąt milimetrów. I do tego kółka przyklejamy albo sztuczne oczki, albo możemy wyciąć sobie takie małe dwa kółeczka, które będą oczami. Gdy już oczki są przyklejone, możemy pisakiem teraz narysować sobie taki uśmiech. I następnie przyklejamy to teraz w ten sposób.
Gdy już jest przyklejone, z takich cienkich czarnych pasków naklejamy czółenka. I te czółenka troszeczkę tak podginamy w ten sposób. Gdy czółenka są już przyklejone, teraz znowu będą nam potrzebne takie cienkie czarne paski, które naklejamy tutaj wzdłuż do naszej pszczółki. I teraz wycinamy z kolorowego papieru takie oto skrzydełka w kształcie takich list, listków i doklejamy tutaj z tyłu pszczółki.
I oto nasza pszczółka już jest gotowa, ale chciałam pokazać również, tu jest na przykład biedronka. Można wykonać wiele ciekawych owadów z takich właśnie papierowych rolek. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę udanej zabawy.